No.
Część swojego artystycznego przekazu.
Tyle, tyle co na Krubinie to spoko.
W związku z czym w sekcji rytmicznej
Co?
Urwa!
Lia Apale.
Tyle, tyle co na Krubinie to spoko. Ale ten, ale no gdzieś tam jakieś, nie wiem, no... Rafy koralowe to raczej zbierać nie będziesz.
No szkoda. Bym sobie zobaczyć tą koro- e, rafę koralową. Chociaż mi nie stać, żeby tam jechać. Znaczy nas nie stać.
No.
Dobrze. Ale zasadniczo poza tymi dwoma to reszta jest okej.
No.